Historie frankowiczów to historie wielkiego przekrętu banksterów.
Tak, zostaliśmy oszukani. Frankowicze zostali oszukani.
To zostało odgórnie zaplanowane.
Ja nie mam pięknego widoku, to bank ma piękny widok.
To, co zostało położone na rynku, nie ma nic wspólnego z kredytem w klasycznym rozumieniu.
Zostaliśmy wystawieni na nieograniczone ryzyko.
Faktycznie banki mogły zrobić, co chciały.
Banki wydawały setki milionów złotych na propagandę.
To jest spekulacja. Mechanizmy spekulacyjne zawsze bazują na mechanizmie niepewności.
Jest to ruletka, ale wyszła ta ruletka rosyjska.
Kredytobiorca zostawał bez nieruchomości i jeszcze najczęściej z długiem.
Życie ludzkie jest mniej ważne od sum w bilansie.
Dla bankowców to były tylko podpisywane umowy, a tak naprawdę przecież za tym szły zawsze historie ludzi.
Zostaliśmy właściwie wkręceni, tak? No ja czuję się po prostu przez nich oszukana.
Banki testowały klientów, znaczy na ile głęboko można budować oszukańcze rozwiązanie.
Nagle to mieszkanie, które było taką bezpieczną oazą, takim moim miejscem na ziemi, nagle stało się taką tykającą bombą.
Jakim można być cwaniakiem, jak ktoś chce spłacać kredyt i kupuje mieszkanie, w którym chce mieszkać?
Dlaczego tyle osób umyło ręce od frankowiczów? Jak to się stało, że taki proceder mógł trwać tyle lat?